Dzisiaj skupimy się na eksperymencie, na który wpadłem, popijając sobie kawę za 20 zł na mieście. I tak jak wspomniałem w shortsie, wpadłem na pewien pomysł, w jaki sposób mógłbym wyzbyć się tego szkodliwego nawyku, szkodliwego przede wszystkim dla mojego portfela, ale nie tylko. Przechodząc do sedna, jaki jest zamysł tego eksperymentu? Przede wszystkim rezygnacja z kawy. Po co? Tak jak już widzisz na żółtej grafice, po to, aby doprowadzić do stanu, w którym mój portfel będzie bogatszy o 84 tysiące złotych. Brzmi to dosyć abstrakcyjnie, natomiast za chwilę przedstawię strategię, którą wymyśliłem dosłownie w 20 minut, która moim zdaniem ma bardzo dużą szansę powodzenia. Po co rezygnuję z tej kawy? Po pierwsze, dla poprawy jakości swojego snu. Nie od dzisiaj wiadomo, że pobudzanie się, takie nienaturalne pobudzanie się, czy to kawą, czy to energetykami, czy jakimiś innymi formami używek, negatywnie wpływa na nasz sen, na nasz spokój, na naszą energię w ciągu dnia. I od dawna chciałem to zrobić, próbowałem na wiele sposobów, nie udawało mi się. Próbowałem pić kawę bezkofeinową, również niestety w sytuacjach, w których w kawiarni nie było bezkofeinówki, kupowałem kofeinówkę i to było takie niestety zamknięte koło, no bo niestety, ale kawa bezkofeinowa nadal nie jest na tyle popularna w Polsce, aby dostać ją w każdej kawiarni. No i druga sprawa bardzo ważna to też korzyści finansowe, które wydaje mi się, że mogą być tutaj najmocniejszym mimo wszystko motywatorem. I teraz tak, kiedy zaczynam? Eksperyment zaczynam dzisiaj, z tego względu, że nie widzę powodu, dla którego miałbym go odkładać za tydzień, na za miesiąc, czy na przykład od 1 lipca. Nie, nie ma w tym największego sensu, moim zdaniem, takie odkładanie w nieskończoność. Dzisiaj wypiłem ostatnią kawę. Eksperyment skończy się dokładnie za rok, z tego względu, że chciałbym przez dokładnie rok inwestować równowartość tego, co wydawałbym na kawę. W jaki sposób będę to robił? Na ten temat mam tutaj na myśli kwestie techniczne, na ten temat nagram osobne wideo. Po prostu nie chciałbym tutaj wrzucać za dużo materiału. Na razie czysto informacyjnie pokażę, jaka jest strategia, natomiast część praktyczną wrzucę w osobne wideo. Jeżeli komuś się to spodoba, myślę, że śmiało będzie mógł robić to samo, co ja. Będzie to wyglądać w ten sposób, że ja, przeliczając sobie mniej więcej na podstawie historii z karty, uznałem, że tygodniowo średnio wydawałem na kawę 180 zł. Jest to dużo. Natomiast Wy możecie zadać sobie to samo pytanie, czy wydajecie na kawę tyle samo, bądź mniej, bądź więcej, lub być może na jakiekolwiek inne rzeczy, które niekoniecznie poprawiają Wasz stan zdrowia i na pewno nie poprawiają tym samym stanu Waszego portfela. Dalej, tak jak wcześniej wspomniałem, eksperyment kończy się za rok. Ewentualnie biorę tę poprawkę na to, że w zależności od sytuacji rynkowej, o której troszeczkę później wspomnę, Daję sobie możliwość modyfikacji mojego planu. Natomiast wstępnie eksperyment z inwestowaniem będzie trwał około roku. Dalej, strategia moja. Kupno Bitcoina i kupno Ethereum. Czyli tak, w końcu wiesz, że będę chciał wykorzystać do tego rynek kryptowalut. Dlaczego? No dlatego, że na rynku kryptowalut jestem zaangażowany już od ponad 5 lat. Czuję się w nim dobrze, czuję się w nim swobodnie. Znam pewne tak naprawdę zasady, którymi trzeba się kierować, aby w długim terminie na tym rynku wyjść wygranym. Oczywiście są sytuacje, od których my nie jesteśmy zależni, czyli różnego rodzaju kryzysy, krachy na rynku, upadki giełd i tak dalej. Na to nie mamy kompletnie wpływu. Natomiast ta strategia, którą ja będę przyjmował, którą ja przyjmuję, powinna oprzeć się tego typu sytuacją, gdyż na przestrzeni czasu cena, tak jak tutaj napisałem, Bitcoina i Ethereum, czyli Ethereum druga największa kryptowaluta, powinny rosnąć i spadać, czyli ja kupując to raz w tygodniu będę uśredniał cenę. Także mnie osobiście nawet ucieszy fakt, że za tydzień, za dwa, za trzy Bitcoin czy Ethereum będą znacznie tańsze, bo kupię ich więcej po prostu. W związku z tym potencjał wzrostowy będzie znacznie większy. Tak jak tutaj wcześniej wspomniałem, zmianę strategii dopuszczam, z tego względu, że będę po prostu obserwował rynek i jeżeli taka strategia w moim przypadku się zmieni, na pewno nagram o tym film. Jakie widzę ryzyka? Bo oczywiście byłoby zbyt pięknie, gdyby to był taki pewniak. Nic nie jest pewne, zwłaszcza w świecie krypto. Tak, regulacje rynku krypto, jakieś inne powody, dla którego coś pójdzie nie tak. Osobiście uważam, że jest mało prawdopodobne, żeby za kilka lat Bitcoin nie był droższy niż jest teraz, czy Ethereum. Natomiast zawsze jest jakiś element ryzyka i tutaj gwarancji dać nie mogę, dlatego też nie możecie traktować tego eksperymentu jako pewnik. Ja nie jestem doradcą finansowym, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, moja strategia. Robię to dla siebie, nie robię tego dla Was, nie robię tego dla kogoś, żeby komuś coś udowodnić, tylko robię to dla siebie, żeby po pierwsze zyskać na zdrowiu, na jakości snu, a po drugie nieco się wzbogacić. Dalej, jeżeli z jakiegoś powodu nie osiągnę tutaj sukcesu finansowego, to odpowiedziałem sobie na to pytanie, co tracę. Tak naprawdę nic nie tracę. Tracę tylko kilka przyjemnych chwil w ciągu dnia, w których sączę tę kawę. Natomiast nie uważam tego za jakąkolwiek stratę. Idziemy dalej. Tak jak wcześniej wspomniałem, start dzisiaj, koniec dokładnie za rok. Sprzedaż kryptowalut przewiduję na rok 2024-2025. Są to moje przewidywania, strategia może ulec zmianie. Może to być wcześniej, może to być później. Najprawdopodobniej będzie to Sprzedaż będzie rozłożona w czasie, czyli jeżeli zacznę ją na przykład w grudniu 2024 roku, to najprawdopodobniej będę się tego trzymał regularnie raz w miesiącu, raz w tygodniu i tak dalej. Będę sukcesywnie sprzedawał te kryptowaluty w sytuacji, w której uznam, że jest na to dobry moment. I sprzedaż taka, jakby strategia jest dokładnie taka sama jak z zakupem. Zakup rozłożony w czasie, tak samo sprzedaż rozłożona w czasie. Do tej pory nikt nie wymyślił lepszej strategii na inwestowanie i również sprzedaż. Idziemy dalej. Według mnie tego typu eksperyment powinien mieć konkretny cel. Dlaczego? W sytuacji, w której załóżmy, że odkładamy coś do skarbonki przez jakiś czas, albo rezygnujemy z czegoś, na przykład z obżarstwa na mieście przez jakiś czas, z jedzenia kebabów, z jedzenia syfskiego jedzenia i nie mamy w tym celu, nie chcemy na przykład, nie wiemy, po co to robimy, to w pewnym momencie możemy się po prostu złamać, jeżeli ktoś nam zaproponuje: ej stary, wyjdź ze mną na kebaba, a ty nie masz takiego powodu, takiego głównego celu w głowie, nie, ja miałem zrezygnować z kebaba, bo chcę zrobić formę na przykład na lato, bądź z inwestowaniem. Miałem zrezygnować, jak w moim przypadku, z kawy po to, żebym kupił sobie rzecz taką czy inną. Dlatego też znając jakby psychikę trochę ludzką, jak działa, że można się bardzo łatwo złamać, uznałem, że rezygnując z kawy, za sukces uznam, jeżeli uzbieram co najmniej 30 tysięcy złotych. Jak łatwo policzyć, może włączę kalkulator, 180 złotych razy 52 tygodnie, bo tyle uda mi się odłożyć w ciągu roku, daje to kwotę 9360. W związku z tym tyle kwoty uda mi się odłożyć przez rok, rezygnując z kawy. I tak naprawdę za tę kwotę byłbym w stanie sobie już kupić coś naprawdę wartościowego. Dla mnie takim targetem jest rower elektryczny. Rower zwykły mam, z którego jestem bardzo zadowolony, który kosztował też całkiem sporo, natomiast <laughs> znacznie mniej niż mój target, o którym zaraz wspomnę. Natomiast ja będę chciał tutaj skorzystać z dźwigni, do której wykorzystam właśnie rynek kryptowalut i będę chciał osiągnąć co najmniej 30 tysięcy złotych. Tak więc inwestując we wcześniej wymienionego Bitcoina i Ethereum, będę chciał pomnożyć ten kapitał co najmniej razy 3 i uznam eksperyment za sukces. Uważam, że to za wielce prawdopodobne, że mi się to uda. Natomiast docelowo chciałbym tutaj wycisnąć z tego jeszcze więcej. Jak tego dokonam? W odpowiednim momencie z Bitcoina i z Ethereum postaram się przejść dalej w bardziej ryzykowne asety typu altcoiny, czyli altcoiny, oczywiście Ethereum również jest altcoinem, natomiast znacznie bardziej bezpiecznym, powiedzmy stabilnym i z taką ugruntowaną już pozycją.
Na pewno będę o jakichkolwiek ruchach informował, czyli jeżeli będę przechodził z Bitcoina na Ethereum, to tak samo sukcesywnie będę to robił. Nie zrobię tak, że w jednym momencie ok, sprzedaję Bitcoina, Ethera, wbijam w jakieś nowe altcoiny, które mają potencjał. Nie, to jest zbyt duże ryzyko. Zrobię to jakąś częścią kapitału, część zabezpieczę, odłożę sobie na przykład kupkę, żeby już pół rowera za to było, czyli 15 tysięcy złotych, a drugą kupką będę się bawił dalej i tak dalej. Cel 30 tysięcy złotych, czyli równowartość dobrego roweru elektrycznego, na który wydaje mi się, że ciężko byłoby mi kiedykolwiek się zdecydować, z tego względu, że są to naprawdę duże pieniądze i naprawdę nie wiem, ile musiałby człowiek zarabiać, żeby śmiało tak sobie wydać 3 dychy na rower, albo po prostu być zwykłym w świecie pasjonatą. Ja jakimś zapalonym pasjonatą rowerowania nie jestem, natomiast lubię jeździć rowerem i taki elektryk od jakiegoś czasu za mną chodzi. Natomiast podjąłem decyzję, że jeżeli kupować elektryka, to taki porządny sprzęt. Porządny sprzęt jest niestety bardzo drogi. No i to jest właśnie taki minimum target dla mnie do osiągnięcia. Natomiast docelowo chciałbym osiągnąć tę kwotę, która jest tutaj na ekranie. 84 tysiące złotych co najmniej, po to, żeby po zakupie takiego roweru zostało mi ponad 50 tysięcy złotych, na które oczywiście też będę miał plan. Plan być może przedstawię po prostu w osobnym filmie, natomiast takim minimalnym targetem jest to, co powiedziałem, 30 tysięcy złotych. Idziemy dalej. Ok, tutaj oczywiście argumentuję to, że jeżeli z jakiegoś powodu eksperyment nie wyjdzie, ja nie zarobię, to ja tak naprawdę nic nie tracę. I teraz odpowiadamy sobie na pytanie, gdzie jest ryzyko? Moim zdaniem ryzyka nie ma. No po roku ok, z jakiegoś powodu, jeżeli ten eksperyment nie wyjdzie, bo powody mogą być różne, zawsze może coś pójść nie tak, to trzeba sobie zadać pytanie, co w tej sytuacji się straciło. No nic się nie straciło, zawsze można wrócić do picia tej kawy i będzie jeszcze lepiej smakować po roku przerwy. Idziemy dalej. Ok. Chciałbym Ci jeszcze powiedzieć, że dla mnie takim tym pasywem, który generuje niestety koszta w moim życiu, jest ta kawa. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy jest, nazwijmy to, uzależniony od kawy, nie każdy wydaje tyle pieniędzy na kawę, niektórzy z Was piją kawę w domu, ja nie piję. Niektórzy za to wydają te pieniądze na przykład na papierosy, na przykład na słodycze lub na jakiekolwiek inne rzeczy typu właśnie bukmacherka, typu zabawienie się na jakichś grach hazardowych lub pewnie na jakieś inne rzeczy, o których ja zielonego pojęcia nie mam. I w waszej sytuacji zamiast tej kawy, to nie jest tak, że wy nie pijecie kawy, więc was ten eksperyment nie dotyczy. Jeżeli chcecie się zainspirować, to śmiało możecie zrezygnować z waszego pasywa, z czegoś, co generuje wam koszta w życiu niepotrzebne. Po rezygnacji z czego wasza jakość życia się poprawi w jakiś sposób. Czy to będzie sen, czy to będzie więcej energii, czy po prostu poprawa zdrowia. Jeżeli na przykład palicie papierosy, to będziecie mieć jasny cel, że go rzucicie. I oczywiście nie mówię, żeby każdy z Was kupował rower, natomiast uważam, że każdy z Was powinien mieć jakiś cel w ten sposób postawiony. Czy to będzie samochód, czy to będą jakieś super wakacje, czy cokolwiek innego. Każdy z Was na pewno doskonale wie, co jest dla Was ważne, o czym marzycie i tak dalej. Uważam, że w ten sposób można naprawdę sporo zyskać. Jeżeli się nie zyska, to na pewno zyskać to, że rzucimy jakiś rodzaj naszego uzależnienia. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. W kolejnym filmie najprawdopodobniej wrzucę tutaj część praktyczną, w jaki sposób ja będę tego dokonywał, bo też nie chodzi o to, żeby codziennie logować się na jakąś giełdę, dokonywać zakupu, klikać i tak dalej, no bo oczywiście będą dni, w których nie będziemy mieć na to zwyczajnie czasu, natomiast trzeba moim zdaniem to maksymalnie zautomatyzować, czyli doprowadzić do sytuacji, w której będziemy pamiętać, żeby nie pić tej kawy, ale jednocześnie będziemy po prostu robić te małe ruchy codzienne, które mają doprowadzić nas do tego wymarzonego celu. Także za kilka dni wrzucę ten film, tam będzie część praktyczna, będzie ona dosłownie kilkuminutowa, jest to bardzo proste, raz ustawione narzędzia będą pracować dla nas cały czas na automacie i to tyle. Także dziękuję Wam za obejrzenie. W razie jakichkolwiek pytań, czy jeżeli coś dla kogoś jest niezrozumiałe lub jeżeli chcecie, żebym coś wyjaśnił, macie do tego sekcję komentarzy, także śmiało komentujcie. I oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału i lajkowania, byłbym za to niesamowicie wdzięczny. Pozdrawiam, cześć.